Utopiło, jej ojciec też utonął, jak z matką w tango płynął. Graszka, Graszka, weź przestań, bo do nieba nie pójdziesz. Graszka, Graszka, korzystaj na...
Szanowni Państwo, jak mniemać należy, na plac wychodzi trzech pieszych szermierzy.
Najjaśniejszy panie! Pozwól nam te egzecerunki szablą polską opracowywać tutaj ku uciesze nas zgromadzonych. Dziękujemy miłościwemu panu. Proszę państwa, chcielibyśmy opowiedzieć o szabli bojowej. Mamy tutaj dwóch reprezentantów, którzy będą pokazywać, jak wyglądał pojedynek, jak wyglądały ćwiczenia, jak wyglądało ścinanie. Zaraz was ci do piekła zawiodę! Wstawaj! Husarz jesteś? Co potrafi?
Tak. Okej. W jaki sposób szlachcic okazywał szacunek tej osobie? Bardzo często na filmach historycznych i w teatrach jest przedstawione, że są takie pokłony jakieś, takie wielkie, nie wiadomo co. Oczywiście proweniencja tego jest bardzo wschodnia, najprędzej rosyjska, także prawidłowe przywitanie polskie to jest lewa ręka na sercu, prawa do czapki, zakroczna do tyłu. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Teraz może przejdziemy do następnego etapu, czyli już pokaz cięć, zasłon i tak dalej. Zapraszam tutaj uczestników do tego miejsca. Zrobimy taką małą szkołę rycerską, gdzie ja będę pokazywał cięcia, takie wszystkie cięcia, które mogły zabić, czyli cięcia wrębne albo rdzenne. Ja będę pokazywał tutaj na urządzeniu, które jest bardzo skomplikowana w swojej konstrukcji. Proszę się nie martwić, to nie wybuchnie, to nie jest ten element. Czyli pierwsze cięcie, szable, dłoń. Cięcie. Drugie. Trzecie. Czwarte. Piąte.
Szanowni Państwo, dla Was jest niespodzianka. Otóż widzicie, strzelcy się szykują do strzału. Ogłaszam konkurs na najpiękniejsze przyjęcie kuli. Oczywiście najbardziej punktowane miejsca to głowa i klatka piersiowa. Czy komenda 6 kul w gębę włóż była? To włóż.
O, no to było coś.
Dobyła stempla. Przybijaj. Pakuj włóż. Przybijaj. O i teraz moje ulubione. Kule w rurę. Dlatego mówiłem 6 kul w gębę, prawda? Bo co, będziemy szukać jej gdzieś tam po sakiewce i... Nie, kula jest na podorędziu, w gębie, wpluwamy ją do rury, rura jest nabita, chowaj stempel! No i proszę Państwa, figura, którą ostatnio nazwałem tańczący z wilkami, dlaczego Państwo zaraz się przekonacie, czyli od prawego. Fasul w kurek!
Przypasz do panewki! Odmuchaj ląd! Otwórz panewkę! Od prawego! Pal!
Proszę Państwa, czyli szabla, tą, którą mam, to jest szabla bojowa. Szlachcic nie chodził z szablą bojową nigdzie praktycznie, jeżeli go było na to stać oczywiście. Szablę bojową za nim nosił jego pachołek. No za dobre chęci. Jeszcze raz. Pięknie!
No, pięknie się udało to ściąć.
Brawo! Dziękujemy bardzo.
Tak jak tutaj mieliśmy okazję widzieć, to są przede wszystkim przepiękne konie, najdroższe w całej Rzeczpospolitej, bo i w husarii służyła elita właściwie polskiej szlachty, a szczególnie w chorągwi królewskiej, gdzie młodzież z najprzedniejszych rodów Rzeczpospolitej starała się zaciągać. Husarz siedzący na tym przepięknym koniu oczywiście na pierwszy rzut oka charakteryzuje się pancerzem, zbroją, właściwie kirysem, który osłania jego pierś przed ciosem przeciwnika, czasem również przed kulą. Husarz również w naszym wizerunku będzie funkcjonował jako ten, który do pleców bądź do łęku siodła, tylnego łęku siodła ma przytroczone skrzydła z piórami ptaków drapieżnych. Czasami zdarzały się to pióra strusie, ale nie było to regułą.